Cześć, ostatnio Asi udało się załatwić weekend w najbardziej rozchwytywanym schronisku w Polsce. Tak, udało nam się załatwić weekend w Dolinie Pięciu Stawów i nie mogliśmy przepuścić okazji, by nie wspinać się także nad Zamarłej Turni. Zapraszamy na krótką relację z tego wyjazdu.
Tutaj mamy jeden z dylematów tego wspaniałego zielonego szlaku. Skracać schodami, czy jednak obchodzić dookoła. Idziemy. Doszliśmy już do rozstania szlaków. Asia poszła na siklewicę sobie, a ja zasuwam od razu na górę pod schronisko i spotkamy się tam na górze. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ogólnie jak ma być cztery, to to jest chyba mój ulubiony kawałek szlaku. Czyli wreszcie coś widać, a co ważniejsze, tutaj za rogiem już jest schronisko. No, udało się dotrzeć do schroniska. Jeżeli chodzi o czas, mamy dwie godziny dwanaście minut, więc nie najgorzej jak na taki ciężar na plecach. Zobaczymy, czy Asia już dotarła i była pierwsza. Anna?
Nigdy więcej nie słucham obcych ludzi.
Czemu nie słuchasz obcych ludzi?
Bo mnie oszukali.
No tam jest straszne przecież podejście do góry.
Nie, podejścia nie ma, tylko jest dalej.
Nie wiem, no ja tam się bawiłem idealnie.
Ale wodospad jest ładny.
Jaki masz czas? No to bardzo ładnie.
osiem kilometrów.
Asia, oprowadzisz na, nas po pokoju?
Tu jest szafa. Tam jest łóżko Arka. Tu moje. A tu jeszcze nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Może nikogo.
Ale byliśmy pierwsi, więc sobie wzięliśmy łóżko na górze. Tylko po to, żeby mieć widoczek na górę.
Mam nadzieję, że nie spadnę.
Więc to nasz cały pokój. I dzień dobry. Chyba dzisiaj po raz pierwszy mówię całkowicie niezasapany. Mamy godzinę piątą. My już idziemy powolutku pod ścianę. Jak widać, tłumów na szlaku nie ma. Nie wiemy, czy to kwestia godziny, czy bardziej tego, że trzy różne pogody mówią, że w najlepszym wariancie do godziny dwunastej nie będzie padać. Więc na razie mamy zamiar szybko podejść pod ścianę Zrobić to, co mamy zrobić i spadać do schroniska na śniadanie. Taki jest plan. Zobaczymy, jak wyjdzie oraz czy ktoś będzie pod ścianą. Jak tam, Asiu?
Dobrze.
Gorąco? Tak, my na razie cały czas na Zawrat. A potem na Kozią Dolinkę. Ale powoli słoneczko wstaje. Jak tam, Asiu, nóżki po wczorajszym podejściu?
Czuję nóżki.
Myślisz, uda nam się dzisiaj nie zmoknąć?
Patrząc na pogodę, myślę, że tak.
Wchodzimy do rozwidlenia szlaków pomiędzy Zawratem a Kozią Przełęczą. Powolutku pojawia się nasza dzisiejsza ściana. Może jeszcze nie wygląda okazale, ale podejdziemy bliżej, będzie widać, że jest jedną z najładniejszych ścian w tej okolicy do wspinania. Jest litą ścianą. Ostatnie podejście na dzisiaj. Na razie coraz ładniej się robi, więc pogoda na razie nam dopisuje. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że dzisiejszy odcinek jest e, audycją lokowaną. Nie, lokowanie produktu zawiera. <laughs> Więc mamy, że ja, ja mam, Asia ma w plecaku outfit z kanału Chodzi na pole. Bardzo polecamy. O. I teraz widzisz, Piotrek, już musisz dać lajka. Inaczej będzie smutno. <laughs> Oczywiście Anię też pozdrawiamy, żeby nie było, że tylko Piotrka. Wiadomo, kto tam jest tym głównym prowadzącym ten kanał. Piotrek jest tylko twarzą, żeby nie było. No to my już powolutku dochodzimy. Zamarła już jest tutaj. Jeżeli chodzi o samo podejście, to jest około do półtorej godziny. Chociaż wczoraj znaleźliśmy w jakimś toposie, że jest trzy godziny podejścia? Że do trzech godzin podejście. No nam dobija Tak, tak, oczywiście z Doliny Pięciu Stawów. Asia tutaj poprawia, no, mamy dwadzieścia pięć minut. Jeszcze z dziesięć do piętnastu do podejścia, więc jakoś szybko nie idziemy. Ale się staramy. Dochodzimy do zejścia ze szlaku. Tutaj idzie żółty na Kozią Przełęcz. A my tutaj mamy ewidentnie ścieżkę, która prowadzi nas już spod drogi pod samą zamarłą turnię. I można powiedzieć, że to jest chyba najkrótsze dojście pozaszlakowe pod ścianę, jakie dotychczas mieliśmy. Jak widać, pod ścianą nikogo nie ma. Jesteśmy pierwsi. Hehe.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz. Wygląda. No i tak wygląda nasza droga na dzisiaj. I potem wchodzimy na szczyt. Zjedziemy sobie na stronę gąsienicowej, zjedziemy drabinką i wrócimy tutaj pod ścianę. Skoro już jesteśmy pod ścianą, pora porozmawiać o poważnych tematach. Co jecie w górach? My, jak widać, jabłuszko, żelki, o, nowe batoniki Fejmu. Hehe. A Asia co kupiła?
Keto ciastko. Ale już rozpuszczę.
Czyli co masz? Ke- keto ten, tubkę?
Nie no, masło orzechowe.
No można tak siedzieć cały dzień. No to my już klarujemy linę. Asia zaraz będzie ruszać.
Bardzo łatwy i przyjemny ten pierwszy wyciąg był. Ewidentne zacięcie. I nie wiem, co więcej mam powiedzieć.
Jaka wycena?
Dwa. <laughs>
Wyciąg numer dwa. Ogólnie jest wyceniany za trzy, z jednym elementem za cztery, czyli tutaj przewieszeniem. I szczerze, bardziej namęczyłem się na drugiej połowie tej trójki niż na samej tym wyjściu, bo tak naprawdę są tam cztery klamy ogromne. Łapiesz klamę i wy- wychodzisz.
To ich nie znalazłam.
Tak?
Ja takich schodów musiałam wyjść.
Już tam są ogromne klamy.
To ich nie znalazłam.
Jeżeli chodzi o sam wyciąg, uważam, że jest w miarę spoko, bo jest, jest trochę wspinaczkowy. Taki jak na polskie warunki, że tak, że, że nie jest trawą, że o trójka i trawa i wychodzimy na jakieś trawy, tylko jest za co się chwycić, jest oczywiście połogo, no bo to jest połóg w zacięciu, no ale przynajmniej jest trochę tego elementów wspinaczkowych.
Mhm. Trochę mi wołową turnię przypominało.
A jeżeli chodzi o widoki, no to
Jestem głodna.
jesteś głodna?
Mhm.
Kiedy coś zjemy?
Dużo.
No to...
A tam idzie Aruś. Wybieramy, wybieramy. Kto mówił, że będzie pogoda i słoneczko?
A jest pogoda i słoneczko?
Jest. Aż za ciepło.
No.
A co do trzeciego wyciągu? Bardzo fajny. Trochę trudniejszy niż pierwszy. Dużo haków do asekuracji. A wyceniony jest na
Chyba trzy czy cztery.
trzy? Trzy z elementem czwórkowym? Chyba tak. Już.
Już?
Starczy.
Starczy.
Możesz ty opowiedzieć jeszcze swoją. Nie zauważyłam trzech haków.
Asia mnie wciągnęła do góry. To jest nasze widoczki.
O, znalazłem. Zajebisty ruch. Nie spodoba ci się. No, skończyliśmy wyciąg numer cztery. Mm, wybraliśmy wariant za pięć mniej. Wejście kominkiem i powiem wam, że warto było to <laughs> wybrać ten wariant. Więc bawiliśmy się przednio. Ogólnie cały kominek jest w miarę dobrze obity, więc tam strachu nie ma. Trzeba troszeczkę szukać nóg. Asia trochę miała większy problem,
Z powodu wzrostu.
więc spadamy teraz szybko na dół.
Na schabowego.
Na schabowego, dokładnie. Jeszcze widoczki na koniec.